Dobra, jestem z powrotem, jadę ładną windą i po drodze jeszcze znalazłem 3 naboje. Miałem w sumie 4, ale coś się z jednym stało. No dobra, nie będę wnikał. Ciarki mnie przechodzą. Ta gra nie jest normalna.
Aha.
W ogóle tak myślę.
Chyba nie ma być.
Dobra, to ciotka Sofii. Widzisz? Ona tu wisi.
No. Nie żyje, nie?
No żyje, żyje. Przecież płakała.
No.
A to jest bez sensu, bo ja go nie mogę trafić tak daleka.
<laughs>
To jest głupie.
Nie wiem.
Co?
No to możesz na razie, wiesz, możesz na razie ten odcinek skończyć tam na pierwszym dedzie.
Ale nie no...
Bo to będzie z 10-15 minut.
Ale przecież ja i tak to potem będę dzielił na party, nie?
No.
No to będę to dzielił na party tego. Już poza tym, czy o coś chodzi.
No nie wiem, no. Myślałem, że nagrywasz tak z odcinek 2, nie? Czy co, chcesz całą grę nagrać?
Nie no, co ty? Nie no, pogram trochę, bo wiesz, też chodzi o czas, nie? Przecież teraz będę miał, bo to wiesz.
Aha.
Okej, że tam ja czas będę miał, nie? Ale wiesz, żeby... Albo nie zawsze będę miał. A w tym przypadku chodzi o to, żebyśmy obaj mieli czas.
No. No spoko.
Mam, człowieku, muszkiet!
To jest dobre?
No to jest coś jak shotgun. Oj, spadł muszkiet, ja po niego idę.
A.
Znaczy jak shotgun. To tak wygląda, widzisz?
No.
Patrz, jakie to jest w ogóle długie.
<laughs> Jeśli to.
Czyli coś do mnie strzela. A, zabiłem go. Popiszesz się moim parkurem. I z powrotem.
Bo szaleństwo.
Człowieku, no.
Popisałeś.
Czemu mi się schody rozwaliły?
Unola, unola.
Dobra. U Nolifa miałbym na tym, na jego... No bo on ma ten, wiesz. Tego serwera parkurowego.
Aha.
I teraz tak. Tutaj mam jakieś pewnie apteczki mnóstwo. Wezmę tą jedną. Wezmę te naboje. Dobra. Tutaj sobie zapiszę.
Tylko naciśnij dobrego hotkeya.
Dobra, napisałem. I teraz to będzie filmik, więc...
Najgorsze jest? A nie! Ja w bossów muszę kołki wciskać.
Aha.
Ale on jeszcze żyje. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Jasne.
Tak, bo... Tak to ja bym dostał od niego klucz. No zobacz, on gdzieś jest jakimś nietoperzem, nie? Bo zaraz zobacz. Nie mogę stąd wyjść.
A.
Tego nie mogę, bo muszę mieć wampira des... O, widziałeś? Coś mi uderzyło. Te o.
No, no.
I nie pamiętam, czy mam go teraz bić też tym? O, widzisz? Trzy te, czekaj. Spróbuję z muszkietu. Trzeba się baczy na oku. Kurde, się zgubiłem. Dobra, tam są. Tu weź traf takiego nietoperzyka. Gdzie on jest? Znaczy, gdzie to jest? Tam.
On się nie przemieni z powrotem?
No, po pewnym czasie. Ja go chyba trafię czy coś. Trafiłeś go, widzisz? Miałem napisane.
Uuu.
O, znowu go trafiłem. Jaki jestem koksem, ja nie mogę. Nie, żebym był narcyzem, ale coś, no ale... Już to widać.
Hmm. No tak.
Gdzie są te wampirki? No zadanie stwierdziły, że nie przyjdę. Koniec gry, nie przyjdę.
Koniec gry nie przyjdę?
O, tu jest. Znowu go trafiłem.
I kiedy on zdechnie w końcu?
Ja nie wiem, ile tych takich wampirków latał. Teraz weź... O. Oj, zestritowałem. Bo muszę wszystkie te nietoperzyki rozwalić, nie?
No, no.
Żeby on tego... Oj, gdzieś poleciał. Tutaj chyba przejdę tego bossa i się zakończy, nie? Będzie w sumie takie nawet...
No luzik.
No tylko... Patrz, Kuba, bacznie.
Nie, bo zaraz coś wyskoczy.
Nie.
Trafiłem go. No i co z tego? Więcej jest tych nietoperzyków? Nie, na pewno byłoby, że go zabiłem.
Czego się nie zabiłeś?
Nie było, że go trafiłem.
No, to nie zabiłeś.
No właśnie. Gdzieś muszą jeszcze latać. Nie no, ale wiesz co ci powiem, ta gra to jednak mnie zaskoczyła. W przeciwieństwie do Minecrafta księżyc jest okrągły.
<laughs>
No i co teraz ja mam zrobić? No chyba nie ogarniam. Znaczy, ja chyba pamiętam. Jakoś tu chyba muszę zejść. No. Tak.
No, coś wyskoczy, spoko. Już za chwilę.
O, teraz tutaj, no. Tego bossa przejdę. O, i tu jest ten dendro... Ten pajac.
Bierz go. U, ja.
Ty patrz, krew poszła mu z nosa. A nie, to mu się ja potworzyła. <laughs> Przepiękne, dobra. To uratować jeszcze ciotkę i zaniosę ją do domu tam.
Zaniesiesz?
Tak, na rękach.
Naprawdę? Czy on ją odprowadzi?
Nie, odprowadzi.
No ale będę.
No tylko wisiała sobie pewnie cały dzień na tym, co tam.
No. Oczywiście siostra pewnie będzie ostatnia ratowana.
No tak, bo ona jest...
Bo jest najważniejsze.
Znaczy nie tyle, co jest najważniejsze, co wiesz, przez nią wszyscy przyjechali. To jej wina.
No. Ale nie chcę na razie pytać o nic, bo nie chcę zaspoilować wszystkim.
Człowieku, ja w ogóle na samym wszystkim. W ogóle na samym początku chciałem zaspoilerować sam koniec gry, ale się powstrzymałem.
<laughs>
Słodki Boże, co za miła niespodzianka. Już prawie zwątpiłam.
Ty słyszałeś, co ona powiedziała?
Nie.
Ona powiedziała takim głosem, no, w końcu, coś na podstawie, takie coś.
Pójdę z tobą, ale w tempie, które przystoi damie.
Takie coś. Ona, no, w końcu przyszedłeś, myślałem, że już nigdy nie przyjdziesz. Jeszcze przed chwilą do niej powiedziała, jeszcze ona przed chwilą do niej powiedziała, że pójdzie ze mną, ale tylko w tempie takim, jaki jest tempo damy.
No co?
Jeszcze marudzi, nie?
No.
Zaraz trzeba będzie ją powiesić.
To wracaj do wampirów.
Jeszcze na 2 dni.
To się fajnie za szyję trzyma. W sumie za uszy.
<laughs>
Szyja, uszy, hemoglobina, przecież jest to samo. Tylko nie spadnij! Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chodź. Powoli. Powoli. Nie <laughs> Raz już miałem taką akcję, że mi spadła.
Bo się zepsuje. <laughs>
O!
No idziesz. A wiesz, co jest najgorsze, że ja nie znam drogi do domu? Znaczy nie do domu, tylko do tego.
Nie tam. No od razu, że najgorsze.
Przed siebie.
Żeby jej tylko nic nie zabiło tutaj.
Nie widziałeś? Szyba się rozbiła.
No.
Ale tak for fun, nawet nic z niej nie wyskoczyło.
Jakiś cygan pieprznął kamieniem w okno.
<laughs> Cyga. To by się zgadzało, nawet tego. Oj, tu tędy, chodź. Nawet do gier się dostali. Dawaj, chodź, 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 chodź.
<laughs>
Ten, słyszałeś ten żart? Co cygan dostanie na święta? Twój rower.
No nie wiem. <laughs>
<laughs> Dobre, nie?
Dobra. Rasistowski kanał. All the way.
Ale to tutaj aż się prosi, żeby coś wyskoczyło.
No spokojnie.
No.
Bra.
Nie, ale naprawdę, amnezji się bałem. Ty nie grałeś w amnezję, nie?
No nie, niewiele.
No. Ale naprawdę, najbardziej się przestraszyłem na amnezji. Ale nawet Penumbra mi się wydawało, że jest straszniejsza od tego. Chodź, chodź, chodź. Tu już będzie easy.
Ja w Penumbrze się bałem i bardzo enjoyowałem granie w Penumbrę, bo w Penumbrę grałem dużo.
Ale ci powiem, ja nawet na kanale mam kilka odcinków, tylko że z Requiem, bo tego nie przeszedłem, nie?
No.
I myślę, na razie nie chcę się tego ściągać, bo ta gra nie jest zbyt ciekawa. Dobra.
No.
Dziękuję, James. Zachowałeś się jak prawdziwy angielski dżentelmen. Ale co z pozostałymi?
O! Dobra, no to dostałem klucz do klatki Bustera, to jeszcze pójdę go uratuję.
Yeah. Basta.
Buster.
Od Bustera z klatki wyciągnij. Będzie ci służył.
Nie wierzę, że tu nic nie będzie. Najpierw przylukam wszędzie. Ściemno. Chodź, Buster. Na nogi.
I co, go też odprowadzasz do tego?
No. Znaczy on mógłby mi pomagać, ale ja chcę wszystkich uratować.
No.
Pies będzie gryzł wampira, na pewno to dobrze pójdzie, nie? Dobra, chodź, piesek.
<laughs>
Ale on fajnie biega. Się opóźniony trochę w rozwoju. Ale...
I tak pewnie go zjedzą. Ciotka go zje.
Ty, ale on tu nie zostanie. On będzie ze mną szedł. No.
A, widzisz?
To jest jednak pies. Dobra, no to w tym pomieszczeniu na dzisiaj zakończymy. Kuba, pożegnaj się ładnie.
No, nie wiadomo, który to jest part w sumie, ale mam nadzieję, że fajnie było.
No ale... No w sumie można...
Bo na pewno będzie.
Tak. A chcę strzelić mu pomiędzy oczy. To jest Chińczyk! To jest pies Chińczyk.
To jest Chińczyk.
Dobra, nieważne, dobra. Ja się chciałem pożegnać.
No, dobranoc, do widzenia, do zobaczenia.
No. Z tej strony był Gimper. Nagrywałem że...
No, Gimper JJ Joker. <laughs> Gimper Joker.
Kto jest Gimper? <laughs> Dobra, to do następnego razu, cześć.
O, bye bye.